Widzowie.
Hejka widzowie, dzisiaj
No czekajcie, bo mi się tu coś
ja nie mogę. Hejka widzowie, dzisiaj gramy z Big Majusią w 99 nocy w lesie.
99 nocy w lesie. Chodźcie. Znaczy, no chodź, Pola, tu.
Chodź do mnie.
Nie mogę, jestem. Mam nadzieję, że długo przetrwamy. Pamiętajcie, pierwszej nocy...
A wiesz, że da się więcej niż 99 nocy w
Wiem. Pamiętajcie, pierwszej nocy to jelonek nie będzie atakował.
Jeleń, nie jelonek. On nie jest taki przyjazny, jak ci się wydaje.
No wiem, wiem. Dobra.
Dobra, ja idę od razu stopy królika, bo ja będę miała od razu stopy królika. Serio. Na stówę. Bo ostatnio jak grałam, to chyba 3 razy pod rząd mi się wylosowała za pierwszym królikiem stopa królika.
Serio?
Tak. No i stopa królika!
Ja. Stopa królika!
Ja nie mam. Mówiłam, mówiłam, mówiłam. To normalnie jest, nie wiem. Dobra, teraz idę kopać drewno.
No drewno potrzebujemy.
Znowu pada. Dobra. Drewno. Będzie UFO.
Jak to UFO?
No UFO będzie.
No nie. Widzowie, wy tam.
To nie jest Onia. To jest fajne.
Serio?
No bo tam są rzeczy, ale trzeba kosmitów zabijać.
Mamy tu mięsko.
Czekamy teraz na tego, co wiesz.
Jelenia?
Nie. Na tego, co bierze stopy królika. Teraz trzeba po prostu skórę wilka.
Tak.
Nie,
Skrzynia! Wiem, gdzie jest.
nie mamy mapy.
O nie.
Sprint se zrobię.
Widzowie, napiszcie w komentarzach.
A wiesz, że da się szybciej chodzić?
Wiem, zrobiłam sobie też. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy graliście w tą grę.
Na stówę grali. To jest taka nowa gra i ona jest popularna, serio. Skóra wilka!
Jo, ale dobrze. Ej, poszukasz mi też skóry wilka?
Ale ja mam szczęście, nie no, bo mam mało HP.
To szybko chodź tu coś zjeść.
Nie no, bo ja znalazłam domek na drzewie, tutaj tam idę.
Pola, żebyś nie padła. Ile masz jedzenia? No to.
Patrz, mamy tutaj coś. O! Patrz, mamy śrubę.
Śrubę bierz szybko. Nie masz miejsca.
Aha. Czekaj, to jakiś ten. O, to.
Dobra, to zostaw, no i chodź.
Ale nie, śrubę muszę. No noc się zbliża.
Noc się zbliża. Dobra, jelonek nie atakuje.
Oponę. Oponę mam, to tylko oponę biorę. <gasps> Skrzynka. Błagam. Błagam. Jest! Dobra siekiera!
Ale fajnie.
Dobra, ja tam idę. Idę do ciebie. Ja nie mogę widzieć.
Nie mamy latarki.
Oj. Dobra, na szczęście pierwszej nocy nic nie atakuje.
No. Ale musimy...
Oprócz wilków. Sprint, sprint, sprint.
Jo. Kurde.
Ej, bo ja ginę.
Szybko, Pola. Tu masz jedzenie!
Ale jedzenie. HP 1.
Jelonek!
Opona. A, dobra, to jest moje. Oponę mamy. Ona daje 3 śruby.
Ale Siema, jeleń.
I stopę królika sobie kliknąć. Ja nie mogę. Jakiś szczęście. Dobra, żrę to. Dobra, no i
Tylko nie wszystko, jedno niech będzie dla mnie.
ja tylko jedno sobie zjadłem. Idę kopać.
Też idę. Wiem, gdzie jest skrzynia. Ktoś puka.
Nie, to by ci się udało.
Nie, nie wydaje mi się.
Trudno.
Ale Pola, jak to moi rodzice
To tatuś. No dobra, to chodź, idziemy.
nie otworzy, bo
Pani gdzieś jedziecie, na stówę gdzieś jedziecie.
chodź. Ale mam przecież dzisiaj pogrzeb ja. No chodź.
Czyli dzisiaj się pożegnamy.
No ale może nie, bo szybko. Już? No, teraz pojedziemy? Tak. Od razu. Od razu.
Już mama ci
Od razu jedziemy teraz.
Dobra, co ja? No tutaj już jestem. Maja niestety musi.
Dobra widzowie, muszę na razie iść, bo też mam paczuchę do otwarcia i nagram, a więc no papatki do potem.